Co prawda niedawno uderzyła w nas informacja, że, o nie, świąteczny odcinek Sanatorium Miłości zostaje odwołany, co nie znaczy, że nie będzie jakiegoś odcinka specjalnego, bo część materiału nagrano, ale podobno za mało na świąteczny. I co prawda już dzisiaj zaczyna się nowy program Marty Manowskiej o dźwięcznej nazwie Ośmiu Wspaniałych, w którym Marta będzie pomagać ośmiu mężczyznom w relacjach damsko-męskich. Czekamy z niecierpliwością. No ale to wszystko nie oznacza końca Sanatorium Miłości. W sensie wiemy, że już się skończyło, bo był finał i tak dalej. Ale to nie znaczy, że uczestnicy też się skończyli, bo na przykład co niektórzy są wciąż obecni w mediach. Na przykład oficjalny fanpage udostępnił film Iwony z instrukcją, jak myć ręce w czasie pandemii. To musiała być Iwona, bo jak się okazuje, to ona zyskała po programie status celebrytki i zaliczyła najwięcej wywiadów oraz wizyt w pytaniu na śniadanie. Okazuje się, że to nie wszystko, bo Iwona jest też bardzo aktywna w mediach społecznościowych. I ogólnie spoko, bo dobrze się prezentuje, umie się wypowiedzieć, ludzie ją lubią. Tak nam się przynajmniej wydawało. Okazuje się jednak, że jej aktywność trochę kole w oczy jej znajomych z Sanatorium Miłości. Iwona dodała ostatnio na profilu kilka zdjęć z wyprawy do lasu, w których wygina się w gibkich pozach to na stercie drewna, to na barierce. Zdjęcia wyraźnie nie spodobały się jej znajomym z Sanatorium Miłości. Bożena z Chicago stwierdziła, że wszyscy dużo ćwiczyli, ale nikt nie chwali się tak jak Iwona. Ten lekki atak zdziwił nieco fanów Iwony, jednak to był dopiero początek. Pod innym zdjęciem Waldek, tak ten sam, który walczył w programie o serce Iwony z Gerardem i Wojtkiem, zapytał kąśliwie, że skoro jest taka aktywna, to czemu nie pomoże Basi z bezdomnymi psami, dodając, że no tak stamtąd przecież nie będzie miała ładnych zdjęć. Iwona szybko odpowiedziała mu, że nie może z powodu koronawirusa, na co Basia, która włączyła się do dyskusji, dodała, że wystarczy pomoc internetowa, a to Iwona nic nie kosztuje. Kobieta zignorowała jednak koleżankę, ale to wciąż był dopiero początek ataków na Iwonę. Ten sam Waldek napisał pod innym zdjęciem, że pewnie telewizja tam była i wszystko nagrywała. W innym komentarzu dodając, że dla Iwony lans jest najważniejszy. Poprosił ją też, żeby trochę przystopowała, bo wpisy o niej są coraz mniej sympatyczne. Na co Iwona odpowiedziała, że ma przecież swoich fanów. Władek P., czyli ukochany Steni, był dużo bardziej bezpośredni, pisząc, cytuję, jak jesteś taka akrobatka, to stań sobie na i tutaj sami zobaczcie. Wow, tego się nie spodziewaliśmy. Wygląda na to, że po programie to Iwona stała się czarną owcą dla ekipy z Ustronia, a programowi koledzy i koleżanki jej po prostu nie znoszą. Jak myślicie, czy stało się coś, o czym nie wiemy? Czy może mają dosyć jej ciągłych wywiadów i występów w telewizji? A może zwyczajnie jej zazdroszczą tego fejmu? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie.